Dzień dobry. Mów głośno ze swojej prawdy. Na przestrzeni lat mojej praktyki, zarówno dotyczącej indywidualnych osób, jak i grup, zauważam wyraźną transformację zainteresowań. Oczywiście nadal przedsiębiorcy poszukują tak zwanych szkoleń biznesowych dotyczących zarządzania zespołami, zmianą strategii, koszyków, lejków i tak dalej, choć już po niektórzy dostrzegają przesyt i zauważają, że tak naprawdę nie o to im chodziło. Firmy szkoleniowe uchwyciły nowy temat godny zainteresowania, a jest nim sztuczna inteligencja i znajdują w niej nowy trend godny zainteresowania. Oczywiście nie neguję tej ostatniej, bo widzę liczne w niej korzyści jako uzupełnienie. Zaledwie nieliczne jako novum przebijają się w tym zalewie z tak zwanymi umiejętnościami miękkimi i startują, podobnie jak w szkołach, z podstawowymi informacjami o emocjach. Tymczasem to już przebrzmiałe echo czegoś, czego dawno zabrakło i ludzie się obudzili, że potrzebują jeszcze czegoś więcej. <clears throat> Tymczasem coraz częściej na świecie poszczególne osoby zaczynają rozumieć, że wtłacza im się przez lata jakąś wiedzę, którą mają zastosować i ona ma być obowiązująca. Tymczasem nie dostrzeżono, że każdy jest indywidualny i nawet ostatnie wynalazki nauki mające przesyłać takie czy inne częstotliwości energii dla harmonizacji jakichś układów w ciele okazują się niewystarczające, bo każdy organizm potrzebuje czegoś innego i inaczej reaguje. Nie wystarczy czegokolwiek posyłać, a raczej odbierać sygnały z ciała. <clears throat> Jak robią to chociażby aparaty do badania pracy serca czy mózgu. <clears throat> I tu wyłania się podstawowy dylemat i wyzwanie. Mów głośno ze swojej prawdy. Nikt nigdy nas nie słuchał, a teraz potrzebujemy mówić za siebie. Uświadamiamy sobie, że w edukacji różnego rodzaju zabrakło nas, naszego głosu, potrzeb, doznań, wyrażania tego, kim się stajemy i realizowania siebie.
I tu wracamy do edukacji siebie, edukacji o sobie i tego, do czego dążę i co pragnę wyrażać w pracy, którą kocham. To nie jest o wymuszaniu czegoś, czego nie czuję. To jest o śpiewie mojej duszy, która potrzebuje się wyrazić. Głoś swoją prawdę, mów z niej, wyrażaj głębię istoty siebie, a ona wyzwoli twój potencjał, który zablokowano przez lata w gardle, blokując wizję twego istnienia. I to byłoby na tyle na dzisiaj. Pamiętaj o sobie, mów głośno, wyrażaj swoją prawdę. Zapraszam do lajkowania i do subskrybowania kanału.